Hej, hej, witajcie drogie panny, z tej strony Wróżka Roza. Dzisiaj chcę Was zaprosić na horoskop od 15 do 21 stycznia 2024. <clears throat> Zaznaczam, że horoskop nie będzie rezonować ze wszystkimi widzami, bo to jest horoskop ogólny. Niemniej to, co usłyszycie, może być ważną wskazówką i informacją dla Was. Kto chce skorzystać z czytania indywidualnego, gorąco zapraszam na Facebooka, na bloga Wróżka Roza. Tam w zakładce usługi możecie zapoznać się z rodzajami wróżb i cennikiem. Jeżeli ktoś będzie chciał się zapisać, nie będę tłumaczyć, odsyłam do filmiku umieszczonego na końcu tego nagrania. Moi drodzy, ja Wam serdecznie dziękuję za wszystkie subskrypcje, za wszystkie komentarze, za wszystkie łapki w górę, za to, że jesteście tutaj ze mną i oczywiście zachęcam do Waszej aktywności, bo to pozwala budować mój kanał. Także subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie. Nie zapomnijcie też wcisnąć dzwoneczka, by dostawać powiadomienia o nowych nagraniach. Zapraszam też, kochani, do krótkich filmików shorts, jednominutowych. Są tam filmy tematyczne, jak i również filmy z energią dnia. No to przechodzimy do tych tygodniówek, krótkich tygodniówek, bo tarot jest ciągnięty, karty tarota są wyciągane tylko w energiach ogólnych, czyli jak i na uczucia, tak i na finanse. Zobaczmy. Panna. Od 15 do 21 stycznia 2024. Moi drodzy, uważajcie, tutaj jakiś złodziejaszek wam się szykuje, jakiś oszust. Uważajcie na majątek, na to, może tak, ktoś mógł wam coś zaproponować, porwaliście się na coś i może to się okazać niekoniecznie dla was dobre, tak, że tu no, będziecie mieli poczucie, że ktoś was po prostu oszukał. Jeżeli ktoś wam będzie proponował w tym tygodniu jakieś transakcje, nie podpisujcie umów, bo możecie tutaj po prostu bata na siebie uwinąć, tak? Tu być może kobieta lub no, osoba, która was darzy uczuciem, będzie was wspierać i będzie wam dawać mądre rady, więc no, słuchajcie tej osoby, bo jeżeli wy tu pójdziecie za głosem tego mężczyzny, no lub kobiety, tak, bo to kobieta też może być, która ma dużo męskiej energii, no to po prostu no coś tu jest nie tak. Chyba że wy spotykacie taką osobę na swojej drodze, która jest bardzo poturbowana, oszukiwana i tu będziecie wy ją wspierać. Jeszcze może być taka akcja, ale ewidentnie tu są kłótnie, moi drodzy, czyli tu ktoś może was no, okraść. Uważajcie, bo to może być inna narodowość, inna religia. Ktoś tu może po prostu nabroić. To może być próba włamania do mieszkania. Dobrze zamykajcie domy, klucze, nie zostawiajcie kluczy na wierzchu. Dobrze zamykajcie okna. No chociaż teraz jest zimno, więc raczej te okna są pozamykane, ale słuchacie mnie w różnych krajach, więc no tu jest poczucie takiego dyskomfortu, osamotnienia. Więc jeżeli chodzi o pracę, lepiej polegać sami na sobie, tak? Czyli tutaj działać w pojedynkę. No, bo po prostu tu ktoś będzie próbował no, coś wziąć. To może być tak, że w pracy ktoś coś przełoży nie na swoje miejsce i to może wywołać ogromny chaos. No albo coś może ta osoba zabrać, coś ważnego dla was i tu no wasze plany po prostu mogą runąć w gruzach, tak? Więc na to zwróćcie uwagę. No i tu macie jeszcze w tle, słuchajcie, maga, tak? Wielka kreatywność, na owoce pracy trzeba poczekać, ale tak jak powiedziałam, może ktoś coś schować, przełożyć i albo po prostu ukraść i na to trzeba zwrócić uwagę, więc no, jeżeli będziecie podpisywać jakieś umowy w bankach, to też skonsultujcie z jakąś osobą mądrzejszą, no żeby tu po prostu nie narobić sobie bigosu, jak to się mówi, tak? Więc na to zwróćcie uwagę. No, chwilowo też może być tak, że właśnie osoba któraś może się tutaj rozstawać, może być oszukiwana, wy możecie tej osobie towarzyszyć. No i ten partner tej osoby może tutaj okradać, tak? I wy będziecie wspierać tą osobę. No, kilka tutaj może być historii i wersji, tak? Aczkolwiek, no przestroga dla was, tak? Że wy macie zachować szczególną ostrożność i nikomu za bardzo nie ufać. Ok, zobaczymy teraz, co nam powiedzą karty Lenormand dla Panny. Karty Lenormand dla Panny od 15 do 21 stycznia 2024.
Kochani, może być też zakończenie jakiegoś kontraktu, jakiejś umowy, tak? Czyli tutaj może być zerwanie jakiejś umowy. No albo właśnie to może dotyczyć Was lub Waszego partnera, że lub osoby, którą spotykacie, tak? Miłość, która jest w trakcie rozwodu, tak jak powiedziałam. Albo Wy będziecie w trakcie rozwodu. No i tutaj jest pytanie, co będzie dalej, bo no jest jeszcze dziecko, tak? Czyli czy to chodzi o dziecko ze związku małżeńskiego, może tu być też zmartwienie, możecie zamartwiać się o dziecko, aczkolwiek też może chodzić, że wy po prostu z tej relacji czy z tej umowy rezygnujecie, kierujecie się intuicją, miłością taką bezwarunkową i twórczą, no i coś tworzycie na materii, tak? Albo faktycznie może się pojawić to dziecko. No i słuchajcie, wielkie zmiany, ale zmiany dotyczące gniazda. Może niektórzy właśnie kończą relację i postanawiają się przeprowadzić, tak? Więc tutaj też tak może być. Ale te zmiany idą ku dobremu, więc będzie tutaj lepiej, moi drodzy. W zdrowiu uważajcie na krążenie, serduszko, czyli tutaj być może bardzo dużą rolę odgrywa stres, zmartwienia, wy za dużo się zamartwiacie, no to warto przejść się też do kardiologa, czy no gdzieś na jakieś medytacje, tak, jakieś takie duchowe rzeczy, by po prostu uzdrowić to swoje wewnętrzne dziecko, albo będziecie właśnie w procesie uzdrawiania tego wewnętrznego dziecka. Więc tutaj też to może być ważne, że właśnie poprzez modlitwę, medytację będziecie uzdrawiać się i będziecie szli, no zobaczcie, to dziecko jest radosne, tak? Więc wy po prostu idziecie ku radości, więc to jest dobre. Uważajcie też na kręgosłup, tak? Nie dźwigajcie nic. No tu chodzi też może o kręgosłup moralny, że wy sobie będziecie na nowo odbudowywać ten kręgosłup. Może ktoś wam tutaj próbował popsuć opinię. No i teraz są zmiany. No i jeżeli macie pociechy, tak, no to zwróćcie uwagę na krążenie tych dzieci, no i po prostu na zdrowie. Więcej poświęćcie im czasu, żeby poczuły się też szczęśliwe. Ok, zobaczymy teraz, co nam powiedzą karty rady. Karty rady dla panny. Wsłuchiwanie się. Słuchaj, co podpowiada ci rozsądek. Pozwól, by twój wewnętrzny kompas wskazywał kierunek twojego życia. Czyli też wsłuchiwanie się, ale wiecie, też tutaj może być to odbicie lustrzane. Obserwujcie też ludzi, tak? Bo oni mogą wam pokazać, w czym jest problem.
I druga karta rady, myśl pozytywnie, czyli tutaj bardzo ważne jest wasze pozytywne myślenie, tak? Że ma być wszystko w porządku, że od waszego pozytywnego nastawienia dużo zależy. Drogie panny, to by było na tyle. Ja Wam serdecznie dziękuję za uwagę. Życzę Wam udanego tygodnia, dużo miłości, kasiory, spełnienia marzeń i wszystkiego tego, co sobie życzycie. Pamiętajcie o aktywności na moim kanale, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie. Nie zapomnijcie też wcisnąć dzwoneczka, by dostawać powiadomienia o nowych nagraniach. Ja Was ściskam cieplutko, wysyłam Wam moc pozytywnej energii. Życzę wszystkiego dobrego i buziaczki, papa, do następnego razu.